Cześć, nazywam się Agata Werblińska i zapraszam Was do kolejnego odcinka wideobloga Come-on Tennis. Mam nadzieję, że nasze wideotesty przypadły Wam do gustu. W dniu dzisiejszym opowiem Wam o rakiecie Head Gravity Tour. Gravity to stosunkowo nowa seria rakiet w ofercie marki Head w porównaniu do takich modeli jak Radical czy Prestige. Omawiana przeze mnie rakieta to model zaprojektowany dla tenisistów szukających przede wszystkim kontroli i czucia. Gęsty układ strun 18 na 20, niska sztywność wynosząca 61 RA oraz wąska rama o grubości 22 mm to parametry odpowiadające właśnie za czucie piłki. To, co wyróżnia ją spośród innych rakiet, to sposób malowania. Gravity jest inaczej malowana z dwóch stron. Rama w główce modeli Gravity posiada zaokrąglony kształt, a układ naciągu jest rozszerzony, co daje większy sweet spot. Wprowadzenie tego połączenia zapewnia większy komfort przy uderzeniach znajdujących się bliżej krawędzi ramy w porównaniu do innych rakiet z główką 100-calową. Od pierwszych uderzeń czuć, że rakieta jest bardziej wymagająca, jednak przy uderzeniach centrycznych generuje dużo czucia i siły. To, co mi bardzo się podobało, to jest stabilność i manewrowość. Wąska rama oraz balans skierowany na rączkę sprawiają, że rakieta doskonale przecina powietrze. Gra na piłkę wznoszącą i agresywne uderzenia przy długim zamachu nie sprawiają żadnych problemów. Test przeprowadziłam na nawierzchni twardej w Centrum Tenisowym Redeko we Wrocławiu. Gravity Tour testowałam 4 godziny i została naciągnięta naciągiem Head Hawk Touch z siłą 24 kg. W porównaniu do rakiety, którą gram na co dzień, zauważyłam mniejszą dynamikę, jednak czucie i kontrola na duży plus. Niższa sztywność korzystnie wpływa na redukcję negatywnych drgań, które wpływają na rozwój łokcia tenisisty. Gęsty układ strun bardzo dobrze wpływa na zwiększenie kontroli i czucia przy uderzeniach mniej centrycznych, czuć jednak niższy komfort i dynamikę. Rakietę polecam zwłaszcza dla tych, którzy szukają czucia i kontroli. Bardzo dobrze będzie się sprawdzała dla tenisistów lubiących grać z głębi kortu, jak i przy siatce. Podstawą jednak jest bardzo dobra praca na nogach, a także długi i szybki zamach. Jeżeli Twoja gra charakteryzuje się krótszym zamachem, sugeruję wybrać model Gravity MP z niższą wagą i otwartym układem strun. Podoba mi się wygląd. Head ciekawie dobrał barwy, co wyróżnia Gravity. Dla mnie trochę przypomina rakiety Heada z serii Intelligence. Jak już pewnie wiecie, rakietę można przetestować w sklepie we Wrocławiu.
Jeżeli lubicie bardzo dynamiczną grę, polecam naciągnąć Gravity Tour z zmiękczonym poliestrem o grubości poniżej 1,25 mm lub hybrydą o tej samej grubości. Kolejne wideotesty już wkrótce, więc nie bójcie się przycisnąć subskrypcji. Będziemy zaskakiwać Was wyłącznie pozytywnie. Szczegóły dotyczące rakiety i jej systemów znajdziecie w linku podanym w opisie filmu. Pozdrawiam Was gorąco. Come on!